Wstawaj, Yugi!
Czemu nic nie mówisz?
On jest nieprzytomny.
Nigdy go takiego nie widziałem.
Cóż, właśnie przegrał sam ze sobą.
Yugi, pomożemy ci.
Co jest? Jeżeli macie wystarczającą ilość gwiazdek, to czemu tu sterczycie zamiast wejść do zamku?
Przez Yugiego. Przegrał swoje gwiazdki sam ze sobą.
Więc mały mistrz w końcu przegrał, co?
Yugi przegrał sam ze sobą.
Już czas! Celtycki strażnik. Idź, celtycki strażniku! A to jedna z moich najsilniejszych kart. Cień magii w pozycji ataku. Celtycki strażniku, atakuj! Cieniu magii, atakuj! O! Walczysz bardzo dobrze, ale w tej kolejce przegrałeś bitwę.
Wasz przyjaciel przegrał jeden pojedynek i ma Pietra przed dalszą grą, prawda?
Nie! Kurwa!
Jakie to żałosne.
A!
A?
Dorośli. Czasami wygrywasz, a czasami przegrywasz.
Nie! Kurwa! Ja nigdy się nie poddaję!
Przegrasz, Yugi! Możesz wierzyć w co chcesz, ale ja nie będę stał i patrzył, jak wyrzucasz w błoto gwiazdki. Przykro mi, ale Yugi nie będzie dzisiaj z nikim toczył pojedynku.
Co? Kurwa! Jeżeli jesteś taki dobry, to walcz ze mną.
O! Hej, co chcesz udowodnić?
Ja nigdy się nie poddaję.